Nie był to pierwszy raz w tym roku, gdzie niestety jestem pytany, jakie opony chcę, a ktoś inny decyduje o innych, także jest to dosyć frustrujące i uważam, że dla kogoś, kto ma takie doświadczenie i to myślę ma wizję, dobrą wizję wyścigów i potrafi ocenić jakby pewne sytuacje, jest dosyć takie destabilizujące. O.
Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1 Gokart.
Robert, jak opisałbyś ten wyścig? Co było w nim trudne, co było w nim łatwo i przede wszystkim, czy przebiegł on po twojej myśli?
Wyścig przebiegł średnio, jeśli mam być szczery. Inaczej, wyścig dokładnie odzwierciedla cały sezon. Niestety polegał na kolejnych wpadkach, błędach w kluczowych momentach, które nie powinny się wydarzyć, tym bardziej, że popełnialiśmy je też dokładnie takie same, dokładnie w tym samym miejscu i dokładnie też na końcu wyścigów w kluczowych fazach w ubiegłym roku. I są to jakby niestety rzeczy, które szczerze nie wiem, nawet nie wiem, jak to jest możliwe, że coś takiego, znaczy wiem, jak to się wydarzyło, ale nie wiem, jak to jest możliwe, że możemy doprowadzać do takich rzeczy. No ale jakby nie było, odzwierciedla cały sezon. Dokładnie bardziej niestety za dużo dyskusji, za dużo walki, za dużo błędów, za dużo bałaganu, za przeproszeniem. No ale jakby nie było, tak niektórzy by się cieszyli, skończyliśmy na 5. miejscu, utrzymaliśmy drugie miejsce w klasyfikacji Mistrzostw Świata kierowców. Realistycznie tak naprawdę to było nasze maksimum. I tak myślę, że patrząc na cały przebieg całego sezonu i na to, co jakby nie było, jesteśmy zespołem niefabrycznym, a naprawdę to ma znaczenie w motorsporcie na wysokim poziomie, tym bardziej kiedy się ścigasz przeciwko autom z fabrycznego zespołu, tak jak w naszym wypadku w Mistrzostwach Świata, gdzie walczyliśmy z 51 o tytuł. No to jest to zadanie praktycznie niemożliwe do wykonania, no chyba że coś by się przydarzyło tamtej załodze. Tak się nie stało, oczywiście chcielibyśmy wygrać w równej walce, No ale musimy przeanalizować, chociaż nie wiem, czy jest sens to jeszcze analizować, ponieważ analizy już były. No i tyle.
Mhm. W pewnym momencie zjechaliście podczas WSC. Jaki był powód tego pit stopu wtedy?
Na końcówce?
Tak, tak.
No musieliśmy dolać trochę paliwa i energii, żeby móc skończyć wyścig. Tak naprawdę na to czekaliśmy, ponieważ byliśmy z tyłu i jakby naszym głównym celem było spróbowanie ukończyć tego wyścigu przed 51, co było trudne do wykonania.
Mhm.
Były dyskusje, były decyzje, gdzie dokładnie powiedziałem, że jak będziemy z tyłu, to zakładamy 4 średnie opony, przepraszam, miękkie, nieważne, nie, są twarde i miękkie, miękkie, i czekamy na safety car.
Mhm. Mhm, mhm.
Można dyskutować dużo, ale i tak w aucie było dużo dyskusji. Ja powiedziałem to samo, co mówiłem przed wyścigiem, co mówiłem 4 dni temu. Ustaliliśmy coś, a i tak zostało zmienione na 2 zakręty przed zjazdem do pit lane, co jest w ogóle, nie wiem, jak można dyskutować tyle czasu i zmieniać takie decyzje kluczowe. Co za tym było konsekwencje, że zamiast nie tą mieszankę jakby, którą chciałem, została założona, bo tak zostało zadecydowane w ostatniej chwili, to na dodatek zamiast nowej opony dostałem używaną. Co już w ogóle jest, no, nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Szczególnie kiedy jakby jest to kluczowy moment, no bo jest to ostatnia godzina mistrzostw, tak? Wiadomo, że nie byliśmy w korzystnej sytuacji, ale zawsze wszystko coś się może wydarzyć, dlatego nadal nie rozumiem, czemu założyliśmy twarde opony. No ale tak to jest. Nie był to pierwszy raz w tym roku, gdzie niestety jestem pytany, jakie opony chcę, a ktoś inny decyduje o innych, także jest to dosyć frustrujące i uważam, że dla kogoś, kto ma takie doświadczenie i to myślę ma dobrą wizję wyścigu i potrafi ocenić jakby pewne sytuacje, jest dosyć takie destabilizujące, ponieważ nie ma sensu się w ogóle jakby komunikować w takim wypadku, ponieważ po raz drugi jak jest safety car, dostaje zupełnie inne opony, ale tym bardziej, że Nie wiem, jak można założyć przy takim torze, jak jest duża degradacja, na tylną oś używaną oponę i sobie wywieźć do Włoch z powrotem nową, którą spokojnie mogliśmy założyć. Znaczy wiem, z czego to się wzięło, ale nie wiem, dlaczego musimy się stawiać w takich sytuacjach. Motorsport jest skomplikowanym sportem, wszystko dzieje się szybko, dlatego trzeba sobie ułatwiać zadania, a nie utrudniać.
Mhm. Czy był w ogóle jakiś moment podczas tego wyścigu, gdzie wierzyłeś, że możecie go wygrać?
Nie. Ale szczerze, gdyby nie defekt 51, nie wierzyłem nawet, czy też jakiś kontakt, jakby, znaczy nie wierzyłem. Starałem się to wygrać, ale chyba po mojej stronie tych jakby ludzi no jednak za dużo nie było.
Mhm. Mhm. Jak byś w kilku zdaniach podsumował ten sezon?
Frustrujący. To było jedno słowo, ale no jakby nie było, zapamiętam go, ponieważ wywieźliśmy jeden dobry wynik i były pozytywne momenty, ale niestety też zapamiętam, że te pozytywne momenty zamiast dodać nam takiego boosta, takiego kopa pozytywnego, takiego rozpędu, to wykreowały sytuacje, które miały mało wspólnego z tym dodawaniem kopa, a wręcz przeciwnie, <laughs> jakby po Le Mans nie był to łatwy okres dla mnie.
Mhm. A ostatnie pytanie. Czego Cię nauczył ten sezon? Czyli jakie doświadczenia takie życiowe i motorsportowe bierzesz ze sobą?
Motorsportowe jakby po raz kolejny podkreślił jakby pewne zasady. Mimo to, że jedna zasada taka twarda i powiedziałem coś rok temu, że raczej wygrana auta prywatnego w Le Mans jest niemożliwa. To się wydarzyło. Ale reszta zasad została jakby potwierdzona. Zresztą jakby byłem tego świadomy, dlatego też jakby pewne ryzyko podejmujesz. Problem jakby polega na tym, że no takie sytuacje jak dzisiaj, co się wydarzyło dokładnie to samo 12 miesięcy temu, według mnie jakby podkreśla pewne rzeczy, które wiedziałem, które wiem, ale Ale tak to jest. Jest to sport zespołowy, dlatego też wygrywa się razem, przegrywa się razem. Ale tak jak mówię, pierwsza zasada motorsportu jest to, co powiedziałem wcześniej. Ten sport naprawdę jest cholernie skomplikowany, szczególnie na bardzo wysokim poziomie. Dlatego pierwsza zasada powinna być sobie ułatwiać zadania, a nie utrudniać. No chyba że się jest naprawdę tak zwanym debeściakiem, wymiataczem, że wszystko ma się dobrze zorganizowane. Jeśli się nie ma, to trzeba sobie ułatwiać sprawy. A niestety sobie sporo razy je utrudnialiśmy.